Książę Harry postanowił. Król Karol trzeci książę William mogą się zdziwić. Jeszcze nie przebrzmiały echa sześcioodcinkowego serialu dokumentalnego Harry i Meghan, który Netflix wyemitował w dwóch częściach w grudniu zeszłego roku, a już na dniach szykuje się kolejny skandal. Tym razem związany z autobiografią księcia Harry'ego Spare, w dosłownym tłumaczeniu, zapasowy. Chociaż książka jeszcze nie trafiła do księgarni, próby interpretacji tytułu już się zaczęły. Nie brakuje opinii, że ma on wyrażać frustrację księcia z powodu bycia drugim synem, zabezpieczeniem trwałości monarchii, dorastającym w cieniu brata, przyszłego króla. Jak spekulują tabloidy, w książce Harry'ego mogą znaleźć się detale relacji łączących księcia Williama z sąsiadką z Norfolk, Rose Hanbury oraz fragmenty, którymi nie będzie zachwycona królowa małżonka Camilla. Harry ma z nią na pieńku, odkąd dowiedział się, że królowa Elżbieta druga zmieniła zdanie w sprawie tytułu dla Camilli po tym, gdy Karol obejmie tron. W siedemdziesiątą rocznicę koronacji, brytyjska monarchini opublikowała oficjalne oświadczenie, w którym wyznała, że jej osobistym życzeniem jest, by po jej śmierci Camilla nosiła tytuł królewski. Krótko potem powierzyła synowej patronat nad Teatrem Narodowym, odebranym wcześniej Meghan. Książę Harry podobno ciężko przeżył afront wobec żony, a jeszcze bardziej wobec zmarłej matki. Czemu ponoć dał wyraz w swojej książce, za którą otrzymał od wydawcy dwadzieścia milionów dolarów. Z okazji premiery wydawniczej książę Sussex udzielił wywiadu w C B S i T V. Jak można wnioskować z zwiastunów owych rozmów? Miały one przebieg dość zaskakujący dla każdego, kto oglądał serial Harry i Meghan. Po wiadrach pomyj, wylanych na głowę ojca i brata, książę Harry nieoczekiwanie wyznaje, że chciałby z nimi odbudować relacje. Chciałbym odzyskać mojego ojca, chciałbym odzyskać mojego brata. W wywiadzie dla I T V podkreśla jednak, że nie wykazali absolutnie żadnej chęci do pogodzenia się. Z kolei w rozmowie z C B S stwierdził, że został zdradzony przeciekami i fabrykowaniem historii przeciwko niemu i Meghan. Motto rodziny brzmi, nigdy nie narzekaj, nigdy nie wyjaśniaj, ale to tylko motto. W rzeczywistości będą dosłownie karmić łyżkami informacji każdego korespondenta, który zapragnie napisać o nas historię. Przez minione sześć lat słyszeliśmy, nie możemy wydać oświadczenia, żeby cię chronić, a jednocześnie robili to dla innych członków rodziny. W końcu zaczynasz rozumieć, że ich milczenie jest zdradą. Myślę, że podobało im się trzymanie nas jako czarnych charakterów.
Ponieważ, jak daje do zrozumienia książę Sussex, powrót do rodziny byłby jednoznaczny z przyjęciem na siebie roli kozła ofiarnego. Czy, jak woli, czarnego charakteru, nie wyobraża sobie podjęcia na nowo obowiązków wynikających z przynależności do rodziny królewskiej. Oba wywiady zostaną wyemitowane ósmego stycznia, na dwa dni przed premierą książki Spare.